Strasburg, lato 1518 roku. Mieszkanka miasta wychodzi na plac i zaczyna tańczyć. Najpierw wzbudza zainteresowanie, potem zaskoczenie. Mija godzina, dwie, a ona tańczy nieprzerwanie, mimo coraz większego zmęczenia. Zamiast przestać, do kobiety dołączają kolejne osoby. Wkrótce taniec ogarnia cały plac. Zarówno młodych, jak i starszych. Przechodnie patrzą z niedowierzaniem, ale niektórzy dają się porwać rytmowi. Z każdym dniem liczba tancerzy rośnie. Wielu tańczy aż do omdlenia. Niektórzy nigdy się już nie podnoszą. Lekarze są bezradni, a duchowni próbują egzorcyzmów i modlitw. Zdesperowane władze miasta szukają rozwiązania. Wbrew rozsądkowi zamawiają orkiestrę i budują scenę, aby, jak wierzą, taniec można było po prostu wytańczyć do końca. Po kilku tygodniach epidemiczny taniec wygasa tak nagle, jak się zaczął. Strasburg zostaje z pytaniami i plotkami. Czy to była masowa histeria, zatrucie sporyszem, czy może klątwa? Odpowiedź wciąż pozostaje tajemnicą. Chcesz więcej absurdalnych, ale prawdziwych historii? Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.